Siemaneczko, ziomeczki. Witam was w odcinku, w którym zapytam się was, co chcecie, żebym nagrywał pierwsze, albo w ogóle, żebym coś nagrywał. Mogę nagrywać minimum 3 gry. Do wyboru macie GTA 3, Need for Speed Carbon, czekajcie, co jeszcze? I może, ale nie na 100% GTA San Andreas. A nad GTA 4 to jeszcze pomyślimy. Ja jeszcze sobie nad GTA 4 pomyślę. Chciałem też podziękować Dzikiemu Kaktusowi za to, że zasubskrybował mój kanał i dał lajka. Dziękuję Ci, Dziki Kaktusie. I po prostu napiszcie mi w komentarzach, co mam nagrywać pierwsze. No i potem ja będę nagrywał tamte dalsze, co wam podałem. Będę nagrywał takie odcinki, jak skończę nagrywać te gry, które podałem. No to na razie jest odcinek pytający do was pierwszy. To jest tylko taki krótki odcinek zapytaniowy. Chciałem się tylko was spytać, co mam nagrywać. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.